Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Hunter, Purpose
O, witam!
Hello?
i Świątek.
Halo, halo!
I gram oczywiście w Slap the Fly dzisiaj. Wybieram e, randomową mapeczkę i idźcie tam gdzie chcecie, o, że tak powiem.
Srab the sraj.
<laughs> Zobaczymy kto
Rób ta co chce, ta
Dobra.
gdzie wejdzie.
idź ta gdzie chce, ta.
Zobaczymy, zobaczymy.
To ja chcę być w takim razie, no dobra, z Purposem będę.
No dobra.
O!
To ja biorę pana psik psika.
Mówisz, że będziesz panem psik-psik?
No to ja, to jak, jak ty bierzesz pana psik psika, to ja idę na żyrandolu sobie posiedzieć.
O ty.
No nie, no dzięki.
<laughs>
To ja biorę pszczółkę. <laughs> Będę wolny, ale będę, będę zabójczy.
I mam być sam?
No wiesz,
Dobrze.
Uni.
jak to, jak to mówią, gówno się zdarza.
Uni. <laughs>
Masz pana psikacza i narzekasz, że jesteś sam. Ja kurde ostatnio tutaj...
Tak, narzekam, że jestem sam.
Ja ostatnio w zbijaku sobie sam dałem radę, halo.
Czemu, czemu psikasz pana po plecach?
Dobra, ale to no. Eee. No, nie by dostali, ho, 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 no.
A nie ma.
Rollin', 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 all the sleeps are schooling, roll high.
Ej, patrzcie! Siedzę na oknie.
Czy co, ja chyba muszę ściszyć muzykę trochę.
Siedzę na ło... Kto mnie gryzie?
<laughs>
Kurdy!
Ej, mi za tą muzykę prawa autorskie wyskoczyły na pierwszym odcinku i drugim.
Lol.
Naprawdę?
Tak?
No, tak, tak, musiałem muzykę włączyć w grze.
Ho, ho, ho!
O shit!
Dostał!
Ale żeś wyrwał.
Zauważył go.
To po prostu będziemy mówić, żeby ją zagłuszyć. La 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 bzy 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 świątek.
<laughs>
<laughs> Zyp,
Świątek bzy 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 bzy
Ja chcę na dwór!
zyp, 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 zyp.
Ja chcę na dwór!
bzy.
Tu... Ty, znalazłem buga!
No co
Gdzie to jak?
Jakiego?
mnie gryzie?
Znalazłem buga, nie?
Jakiego?
Gdzie jak?
Eee, no to chodźcie sobie za, za drzwi. Znaczy nie za drzwi, przepraszam, tylko za, za schody. O kurde, i się zablokowałem tutaj. Patrz, poczekaj, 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 Świątek, nie bij. Chodźcie tutaj, widzicie mnie?
Dobra.
Tu, tu, tu jestem.
Nie.
Tu, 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 tu. Chodź, tu wróćcie, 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 wróćcie,
Widzę Huntera.
No, no, no,
Tutaj, no.
wróćcie. Tutaj, o, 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 o.
no, no, czekaj, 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 no.
I tu, tu można się wbić i się wbija kawałek w podłogę w ogóle, za, za schodkami.
No.
I no weź tutaj mnie na,
A.
O!
dorwij nas teraz.
A. Ha. Śmiechowe.
Yy.
Ale pszczoła tam nie może.
O proszę. No ale tak czy siak, widzicie, znalazłem fajnego baczka.
Yy.
Dobra kampa, polecam.
Taka kampa dobra, no. Te w ogóle drzwi można od, tak otworzyć, ale nie można.
Lata mucha koło ucha.
Wypadł mnie stąd głupie gówno! Choroba jasna! Będzie kurde latało, bzykało tutaj.
Na, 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 na. Ale pięknie tam jest.
Trafiłeś mnie. O, Nelcze, nie drap mi tu, kurde, drzwi.
O, jak ja
A gdzie jest pięknie?
Już oczywiście.
zawsze chciałem być kowbojem.
Ty, a czekaj, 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 prawie wyleciałem. Wylecę.
Jak, gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
No właśnie ta, ta, tamtędy.
Tak?
No.
Ho!
Ta się na mnie przyrąbał, ja tu obserwuję, a tu zły świątek atakuje.
Pokamie to.
Ho, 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 ho! Ho, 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 ho.
A do, do. Kurna, ja tu, ja tu próbuję nam e, świat pozwiedzać, a ten...
O, ty chamie, ratuj mnie, Purpose!
No już się nie uratuje, bo mnie zabił, no.
A to lujec.
Ratuj nas! A, ja piszę, dobra.
Jak ja tu chciałem tak ładnie, no.
O-oh.
Co za świątek.
No i dupa.
<laughs>
No i dupa.
A zawsze chciałem być kowbojem i nie wyjdzie mi to.
A ja czekam. <laughs>
Gdzie
No to, to...
Właśnie, dla, właśnie dlatego czekam gdzieś sobie. <laughs>
Dobra, jest to dobry sposób w sumie, tak. Miot-, miotaczem wykurzyć za tych schodów.
Halo? A chyba się zbugowałem znowu, że wygramy.
No halo!
Bo nie mogę przejść...
Aj, znalazł mnie.
No, myślałem, że kurde...
A nie, dobra.
God damn it!
Ale widziałem twój napis już o wiele wcześniej, ale nie, w ogóle nie mogłem trafić tam jak gdyby.
Tak?
No.
Swiatek dziewięć.
Ja myślałem, że tak, myślałem, że tak biegasz po pokojach i tak skanujesz, nie?
<clears throat> Nie no, to skanowałem na początku, ale później zauważyłem twój napis, ale...
Wszystkie kąty. O ty, i się nie spucowałeś. Nie dałeś mi szans na ucieczkę.
No niestety.
<laughs> Dobra. To sobie weźmiemy teraz bibliotekę, tak wam powiem.
O, proszę bardzo.
Bibliotekę.
Bardzo dobrze.
Biblioteczka.
Tylko ja nie mogę wybierać postaci.
Aha.
Nie możesz, czyli będziesz muchą, rozumiem.
Aha.
Będę, będę muchą.
Czyli będziesz muchen tuchen.
Dobra. To, to, to my tutaj e, slapujemy, the fly yeah.
Dokładnie.
Ja chyba pierwszy raz jestem w tej bibliotece w ogóle.
Oh yeah.
O proszę.
Takie odnoszę wrażenie.
Tak, czekamy sobie na Huntera, bo mu się myszka zbagowała.
Tak jest.
No niestety.
Standardzik w tej grze normalnie, nawet już drzwi nie drapie, bardzo dobrze.
trzy, dwa, jeden.
Lel, moja mucha już postanowiła, że w bok chodzi teraz. Patrz.
A nie, jednak tu byłem. He.
Mucha na bocznym teraz jest, no serio?
<laughs>
Bo to jest...
Patrz, ja latam bokiem, no serio mówię, patrz.
Bo to jest zboczona mucha.
A kliknij
Dobra, zostawię cię na chwilę.
Zboczona mucha, patrz.
klawisz w bok i wtedy spróbuj.
Ja wiem, ale polatam tak dla jajec, no patrz.
A, chyba że.
Tak całkiem dla jajec.
No.
Dobra, żartowałem, już nie latam dla jajec.
<laughs>
He, he, he.
Odechciało mi się latać dla jajec.
No dobrze.
Ale co ja mam z tą muchą? Ty najpierw na wstecznym, teraz na bocznym.
No nie, no patrz co za...
A!
Luje.
Jak ja luję?
Headshot.
No hamidło, no.
Czemu luję?
No bo biją nas.
Purpose.
Tak.
Proszę mnie tu nie rzucać.
Aha.
Ani nie psikać.
Oni tu we dwójkę latają.
Fuck!
Czy rzuć, rzuciłem na ślepo i trafiłem?
Holy fuck. Czy ty leżysz już?
No niestety umarło mi się.
Tak.
A gdzie, gdzie jest Świątek? Gdzie jest Bzykontek?
W kącie.
Kątek.
Ej! No co jest? What the fuck?
Jeszcze trochę!
Nelcia, nie drap drzwi, halo, kocie.
Weź defibrylator ten bzyki.
No nie!
O, szybko pokarane.
Aj, cisnęli, ja po prostu, ja nie wierzę.
I tylko tak stoją się patrzą na ciebie, kuźwa.
Nie no, to, to, to we... To Wełtes. To Wełtes was
To jest nie do ugrania.
Ja sobie rzucałem po prostu.
poskładał po prostu jak origami.
<laughs> Dobra, wiecie co, ja idę kota wypuścić, bo normalnie masakra.
Kocia.
Jak nie w to, to w to.
Bo kot jest zły.
Pa para pa, pa para pa.
Po prostu kot jest dzisiaj mega niezdecydowany i nie wie, czy chce być w pokoju, czy chce być poza pokojem i tak chodzi i drapie po drzwiach, nie?
<laughs> Uwolnij kota.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie będzie.
Ten zły rol.
Nie dobra.
O, myszka mi wróciła.
To brawo, to, to wybierz coś innego niż, no, niż muchen tuchen.
Czekaj.
<laughs> Dobra.
O, mogę. To wezmę sobie.
Mi też wróciła myszka.
Okej.
No to super.
Patrz jaka...
Motylo krewetka lata w akcji.
Patrz jaka mi myszka wróciła.
Uuu. Już.
<laughs> Ktoś już się bawi drzwiami, słyszę.
Od razu.
<laughs>
To by było na tyle swojej przygody. <laughs>
No, no, wiesz co, wiesz co, ja tu wziąłem najłatwiejszą dla ciebie postać do pokonania, a ty żeś mnie tak potyrał.
No i właśnie dlatego najszybciej umarłeś, bo jest najłatwiejsza. To jest logika.
Uuu.
<laughs>
Co to za mutant? I to jest właśnie, to zobaczcie, Hunter się wyżywa na najsłabszych.
Dokładnie. Bo sam jestem najsłabszy. Na pewno raz. Proszę mnie tutaj nie bawić się w Mario. Coś Vertez trochę za cicho siedzi.
No właśnie, coś, coś co kombinuje, nie?
N, N.
No nie!
Ja tu odkryłem bugi w tej grze, ja sobie latam przez ściany.
<laughs> Moja krewetka umarła! Pomóżcie, pod tablicą leżę.
O, czekaj, widziałem go. Jest.
Wymęczyła mnie pod...
Raz.
podczas przepytywania.
O ty.
E. Dla odpowiedzi, gnoju.
<laughs> To ja właśnie zostałem wykończony odpowiedzią.
<laughs> Wykończona odpowiedzią. Gdzie on jest?
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem pod tablicą.
Pod tablicą.
Leżę i czekam na pomoc, ale nie mogę.
Ja pierdzielę.
Umarłem.
Co to za mutant?
Po, powiedz, jak, powiedz, jak mnie zauważysz, daję ci sto, sto jeden sekund.
<laughs>
<coughs> Dobra.
Nie strzelaj na ślepo, jak mnie zauważysz?
Ja ciebie również poszukam w Wachtezie.
Ja również go poszukam.
Ja się mógł skitrać, ty.
Tej.
<laughs>
Co, wyszedłeś za okno znowu?
Normalnie. Nie, nie, jestem dalej w środku.
Hmm.
Bym bardzo się cieszył, gdybym wyleciał za okno, bo byśmy mogli sobie pozwiedzać kolejną mapę.
<clears throat>
No być może tam w tym salonie się da.
O, jak przeszukuję, kurde.
To można za chwilę tam wejść jeszcze raz i spróbować.
Bierze, rozwala.
No, to znaczy, dobrze, patrzę tutaj, patrzysz na mnie, gdzie ty jesteś? No, ej.
Kla-, klapie, próbuje w szafce mnie znaleźć. Co za typ.
Gdzie on może być?
Rozgląda się. Patrz się, zamyka, otwiera, dziwne dźwięki, U F O atakuje.
No. No, właśnie nie mogę zamknąć, no.
Ty kurde, gdzie on jest?
Klapie w, klapie w drzwi.
Ty, no nie mogę wziąć tego.
Co się dzieje?
<gasps>
Widzisz go?
Jak on jest tutaj, to jest geniuszem. Ale nie widzę go.
I się rozgląda, i idzie. Bierze, idzie, patrz, patrzy pod siebie, patrzy pod kosz, pod tablicą, co tam
Mów ciepło, ciepło, zimno.
Nie ma go tam.
się wyprawia na dole. I idzie, patrzy, no gdzie on jest na tej podłodze? Kurde, tutaj też go nie ma, god damn it, pierdzielę ten
Podłoga mówi.
Fuck.
biznes. Skaczę, poskaczę, porozglądam się do góry, przejdę do tego dziwnego salonu.
Ma okulary blisko siebie, jakby użył.
No mów ciepło, czy zimno, czy coś.
Ale, ale ja nie mam pojęcia.
No dobra, no zimno, zimno, kurde, zimno, zimno, cieplej, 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 gorąco, normalnie palę się, spaliłem się, palę się normalnie jak dziwny człowiek, normalnie i, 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 i koniec.
Gdzie byłeś?
Gdzie byłeś?
Co?
Byłem na drzwiach.
Serio?
Tak.
To?
<laughs> Nie wierzę!
Stanąłeś na drzwiach, naprawdę?
Tak.
Ja twojego niku w ogóle nie widziałem, dlaczego?
Dobra, to, to czekajcie, czekajcie, to teraz się nie zabijamy, ja wam to pokażę dokładnie, jeszcze raz.
Dobra.
Dobra.
Classroom, wezmę muchę. To też, też sobie tam...
No dobra, to ja wezmę zabijaka.
To tam może to niech weźmie.
No to ja też sobie wezmę muchę.
I wam pokażę. I patrzcie na mnie, jestem tam... Jestem mucha i lecę na dwa tysiące szesnaście tutaj.
Mhm.
Widzicie?
No.
No.
Ale podlećcie do mnie.
No.
Wszyscy są koło mnie? I
Tak.
No.
te-, teraz patrzcie na mnie, patrzcie na mnie. Pyk, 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 pyk. Lup.
Nie wierzę!
Ten to zawsze znajdzie jakiegoś buga.
No nie, to, to jest niemożliwe.
Nie no, normalnie trafiasz, tylko po prostu mówiłem, żebyś na ślepo nie strzelał, bo coś takiego tutaj jest.
O masakra.
A i to daleko można polecieć?
Yeah.
Tylko tu... Nie, tylko tutaj można. A nie, to jest nad drzwiami ogólnie tylko.
Tak, tak, tak. Drzwi mają jakiś błąd taki po prostu.
Co, co, co za, co za wełtes, no.
No ty to zawsze znajdzie coś takiego.
Ale, ale...
Kolejnego buga znaleźliśmy w grze.
Tak.
<laughs>
To tak całkiem przypadkiem, bo lecę sobie i nagle tak przeleciałem przez ścianę, nie?
Masa...
I tak, aha, okej. Spróbuję to wykorzystać.
<laughs>
Ale to, to, to dobry punkt, to, w ogóle to jest dobry punkt obserwacyjny mimo wszystko, nie?
<laughs> Spróbuję.
No, dlatego ja tam wszystko widziałem.
Dlatego on, on widział, gdzie jestem, co robię, tak? Ja przechodzę pod nim, a on zadowolony, łehehehe.
No dokładnie.
<laughs>
<laughs> No mówiłem gorąco, nie?
I to jeszcze, naj, ale najlepsze, że widać całe pomieszczenie, wszystko.
No.
Ja cię nie mogę.
Wszystko, wszystko.
Siech.
Tu, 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 tu. Ja mam was już zabijać, czy, czy co? Czy, czy jak?
No.
Tak, tak.
Tak, tak, zabijaj nas.
Okej.
Tak, tak, przyjdź, przyjdź.
Jezu, jaki zbliżenie mam na ciebie teraz.
<laughs> Stoi tam.
Okay. <laughs> I będę stał i psikał po prostu, no.
Tam już nikogo nie ma.
Jaki chłop.
Ups.
Jaki świątek, no.
Ej.
Tam ćwiczysz.
Ale najgorzej, że na spektatorze już się tam nie da wlecieć.
<laughs> Teraz...
Nie da się?
<laughs> Ale ja tu siedziałem.
Nie.
<laughs>
Ej, ja widziałem tu muchę i nagle zniknęła. Co tu jest grane?
On ci serio tam nie widzi?
No. Cały czas tu... Dobra, stój tam, stój, stój.
Okej.
<laughs> Naprawdę?
Nie, on, on mnie tu widzi, on mnie tu widzi. Wow, wow, wow.
Naprawdę?
Ja biegam za Vertezem, halo, nie śmiać się ze mnie.
O Jezu.
Ej, kamera na ciebie patrzy, Świątek.
Ej, masz, ma, mamy monitoring na ciebie.
<laughs> A to jest dobre w ogóle.
Ja wam dam zaraz dobre. Ja wam dam zaraz dobre.
Gdzie wy, kierwa?
Świątek!
A, dobra, znalazłem!
Jest! No wreszcie!
Ja tam z minutę siedziałem w tym miejscu.
To nie.
Bo ja pierdzielę. A widziałem z drugiej strony Verteza czy
Ja tam,
No.
kogoś przez chwilę.
ja tam minutę siedziałem dosłownie, nie?
O Boże.
Ale nawet łachaliśmy za każdym razem, jak przebiegałeś w tamtym miejscu.
dwudziesty ósmy poziom.
Ale, śmiesz, ale śmieszna kampa normalnie.
No.
O,
O ja.
Co, próbujemy na tym tym salonie wyjść, czy nie?
dobra.
No dawajcie, spróbujemy wyjść na nim.
Tak, a, dobra.
<clears throat> To teraz ja biorę muchę tucher, ktoś musi wziąć ten.
To ja mogę być człowiekiem.
Dobra.
No to ja biorę muchę tuchę.
Dobra.
Jeszcze sobie muchę.
Bing, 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 bing.
O, strzałka do przodu mi przez chwilę nie działała.
Okej.
Jak tu chcecie wylecieć?
Kurde, bo tu jest... No bo tutaj tak jakby się tak jakby poruszasz porządnie kamerą i tym to da się tak zajrzeć na zewnątrz. Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię.
Aha, tak, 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 wiem, wiem.
O, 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 tak jakby... Oj, oj, nie, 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 nie. O, o.
No tak patrzę, ale takie coraz bliżej byście byli, ale, ale jednak nie.
Nie, nie.
Kurde, ja się...
Trochę, trochę, ale, ale brakuje. Hm.
Pyk, pyk.
O, sorry!
Spoko, spoko.
No spokojnie.
Myślałem, że jak klapnę, to drzwi otworzę, a tu...
Aha.
No nie wyszło, co to jest? Dobra, to ja w takim razie...
Klapon.
Ja może jakieś drinki przygotuję.
Okej.
O, to, to dobry pomysł.
No właśnie.
My tutaj rozkminiamy, co da się zrobić.
Drinki, muzyka.
Dobra. Ja sobie wezmę.
Nie, chyba się jednak nie da. A szkoda, bo...
Nie mogę. Kurde.
Bo już taka ładna była miejscóweczka, żeby sobie wyjść. No to trzeba poszukać, poszukać jakiejś innej.
No, podnieś mnie to. What?
Co? Co tam ćwiczysz?
Coś jest...
Ale mnie przeteleportowało, aż się gościu wygiął wódkę.
<laughs>
W Łódkę Balls?
Dokładnie. Ale stary.
To całkiem możliwe, że tutaj też gdzieś jest dziura, bo to tak jakby błęd tekstur, nie?
No, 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 właśnie.
Kurde. Ale gdzieś tu musi się dać wyjść, nie ma opcji, że...
Ale nie, no to tak mnie wzięło normalnie, że ałała. Ale teleporta miałem ostrego.
Ała, ała, ała.
Cholera jasna i alkohol poszedł.
No nie, no to wszystko wszystkim, Hunter, ale...
Jak dbasz o to, co najwa-, o co, ba, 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 o to, o co najważniejsze.
Gdzie to tak? Alkohol.
O co da baba?
<laughs>
<laughs>
Skończ pić alkohol, Świątek.
Oj tam, oj tam.
Nie, mi się wydaje, że na tej mapie akurat nie ma żadnego wyjścia.
No.
Hmm.
Chociażbyśmy chcieli, to nie wylecimy.
Chyba że w powietrze.
O.
To to będę was klepał.
To klepaj.
Pę.
Ty już tak klepiesz, tak...
No.
Tak oficjalnie? Przy wszystkich?
Jeden sklepany. No znowu teleport, co to jest?
No ja z...
Ty się tak teleportujesz.
No to ty cheatów używasz.
A się śmiał ze mnie, cholera.
Jakieś haksy.
Się śmiał ze mnie.
Świątek, ty jesteś, jesteś mistrzem haksów, zacznijmy od tego. Tobie nikt nie dorówna.
Wypad?
Twórcą wręcz.
Gdzie jest ten? O jest, dobra. Chodź tu.
Wylatuję stąd. O. Co tu się wyprawia? Jakieś
Chodź tu!
Co to za dźwięk?
tańce, tańce ognia.
Chodź tu!
A, bo on...
Tańco, tańco, parabole, tańco.
<laughs>
Okej.
Tańcą, tańcą, parabole tańcą.
To okej, co okej?
Tańco, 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 tańco.
To okej. Halo? Jakie okej?
Ale co?
A, ale halo!
A nie, bo myślałem, że... Myślałem, że w pokoiku byłeś tym, co ja miałem miotacz ognia i tak przed obok ty okej.
<laughs>
To tak
Jak ja stoję
Nie.
wyszedłem.
na środku i czekam na ciebie.
Ja, ja teraz na spektatorze próbuję wyjść. A, nie udało.
No nie mogę cię...
Nie, nie wyjdziesz.
Stary, cztery razy cię kliknąłem łapką i nic.
<laughs>
<laughs>
siedemnasty poziom, yeah!
Brawo.
Invisibility mucha miałeś.
Nieśmiertelne muchy atakują.
Muchentuchen!
Pany, jakaś jeszcze runda?
A, a nie wiem.
A chyba starczy.
No, myślę, że spokojnie.
Tak. W takim razie dziękujemy za wszystkie łapeczki w górę, za komentarze, za udostępnienia.
A łapka w górę.
E, dzięki oczywiście za suby. Kanał oczywiście wszystkich macie w opisach. Są, są, są wszędzie, wszędzie, wszędzie. Także zapraszamy do subskrybowania i dzwoneczkowania.
Oczywiście.
Oczywiście do tego będzie the best.
Tak jest.
Um, ktoś coś chce powiedzieć fajnego, ciekawego?
That's right.
Ktoś, coś, coś?
Yy, lubię placki. I trochę, i trochę pizzę.
O, lub... Tak.
Idzie wiosna.
Ja nie lubię.
Jeśli lubicie placki bądź pizzę, dajcie nam znać, będzie nam miło.
I srają muchy, idzie wiosna.
E... O kurde, to tutaj uciekam, skoro srają muchy, to uciekam. Także na razie i cześć.
<laughs> Na razie.
Cześć.
Hej!
Juhu!